Kamikadze, tak mówili kamikadze.
Dzień dobry wszystkim, witam ponownie na tym tutaj komuszym YouTubie. Tutaj się niektórzy zorientowali, że przeszedłem na Rumble. Nawet tu dostałem zapytanie od kogoś tutaj pod którymś filmem na YouTubie, co taka długa przerwa, czy koronę mam. Koronę to ja kurna obejrzałem 3 odcinki Korony Królów na Kurwizji. To mi się żyć odechciało. A poważnie rzecz ujmując, to no to nie da się, co ja mogę tu wam nadawać? No mogę wam się tu po mieście przejechać i tyle, i pokazać, jak wygląda drugi etap reopeningu w Kanadzie. To mamy dzisiaj chyba 9 lipca, za tydzień będzie trzeci etap reopeningu. Tu wszyscy wyflachtowani tymi golden golami, tutaj to trzeba gadać w ogóle jak popieprzony człowiek, więc no tak jak mówię, no nie wiem, co tu można nadawać na tym komuszym YouTubie, ponieważ to tutaj to praktycznie za byle co blokują filmy. Przerwy w ogóle nawet takiej długiej nie było. Były dwa filmy o Golden Goal i Golden Goal dogrywka, ale oba zostały usunięte. Kanał został za nie zablokowany, że mam czelność mieć jakieś wątpliwości przed Golden Goalem. A przecież Golden Goal to jest w piłce nożnej, był wprowadzony na 3 turnieje i został zlikwidowany. Bo niefajny. Pomysłodawca do dziś nieznany i nikt się nie chce pod to podpisać i wrócono do starych dogrywek i rzutów karnych. Tak czy siak, Donald Trump sprytnie z gubernatorem DeSantisem. Gubernator DeSantis wprowadził prawo, że można pozywać te media społecznościowe zlewaczałe, cenzurujące za byle co. No masakra to jest jakaś. Donald Trump pozwał ich przedwczoraj do sądu jako rezydent Florydy i bardzo dobrze, że ich pozwał. Też bym chętnie pozwał, nawet nie wiem, czy tego filmu nie zablokują, tak czy siak, może jakiś czas będzie, może nie. Tutaj w linku będą podane odnośniki do filmów na Rumble, cały czas coś tam, mimo że jestem w sumie bardzo zajęty i roboty mam opór, to coś tam cały czas nagrywam na tym Rumble. Tam jest, no trzeba przyznać, po pierwsze, można normalnie gadać, nie trzeba jakichś skrótów używać, po drugie, no nic nie blokują. Oczywiście większości ludzi się nie chce przejść nigdzie, wolą tkwić na YouTubie, rozumiem to, sam tkwiłem, ale no zaczynam mieć tenże YouTube tak zwanej głębokiej pogardzie, nawet najgłębszej. Kuzynka Morawieckiego se przyznała tam Nagrodę Wolności, no nie daje żyć, nie wiem co to, czy to blokuje YouTube Polska, czy YouTube inny, chyba YouTube Polska, bo YouTube Kanada by chyba nie wiedział, co ja gadam. Nie wiem nawet, jak to ominąć, no ale no jestem nacenzurowanym tam dla nich. Pierwszy kanał mi usunęli przy 216 subskrybentach.
Tu jest 118 subskrybentów i kanał ma już 2 bany i jest praktycznie na granicy likwidacji. Przypominam, że nawet pół roku nie działam na tym YouTubie. Tak jak mówię, no moim zdaniem ja nie jestem żadnym takim spiskowcem, jak tam jakiś Kwaśniewski, jak jakiś detektyw kłamstwa, jak ten nawiedzony Daj Piątaka i tak dalej. Nie bardzo rozumiem, za co te bany, no ale no to jest taka wolność lewacka, że no gorzej jak w PRL-u. Bo tam chociaż był cenzor, to tego co czytałem było coś kontrowersyjnego, to siadali, a może ptak, a może srak. A tutaj to jest po prostu ban za podważanie jakiejś wiedzy wynikającej z tego WHO i tego cwaniaczka, co tam zarządza. No i od cała historia. Więc żyję, żadna mnie na razie korona nie rusza. Żadne świry mnie tu nie atakują. Miasteczko, jak widać tutaj, bo też tam nagrywałem na Rumble filmy o Szostaku, który mówił, że 15 lipca Anglia zamieni się w piekło, że będą obrączki na nogach, na rękach, głowach, no po prostu, że będzie rzeź. Zamkną wszystkich do więzienia, zlikwidują nawet YouTube'a. To by akurat nie było takie najgorsze, niewielka strata, dadzą nam popalić. Więc tyle, jest to filmik informacyjny. Przypominam, na Facebooku jest strona Kamikadze Samotny Jeździec i tam są umieszczane wszystkie filmiki. Filmiki będę umieszczał na Rumble. One oczywiście mają o wiele mniejszą oglądalność. Jak będę już bardzo zajęty, to powrzucam różne stare filmiki. Mój mąż jest z zawodu patriotą, bo uważam, że był udany. Albo o Michałku fake na 180 tysięcy też był udany moim zdaniem i kilka innych popiardującym Jackowskim też był ciekawy. To się wszystko tam znajdzie z czasem. Tutaj mamy linki do filmów nagrywanych na bieżąco na Rumble. Te filmy usunięte stąd, Golden Goal i Golden Goal dogrywka też są na Rumble. To były moje odpowiedzi, między innymi polemika tutaj z panem, który pyta mnie, czy mam koronę, to właśnie tam nagrałem filmy, żeby z tobą trochę popolemizować na temat Golden Goali, no ale nie da się polemizować z komunistami, od razu blokują, kasują, no i tyle. Wracam już do roboty, bo nie dają żyć. No jesteśmy w tak zwanym kontakcie. Bye.